Mam Na imię Wojtek i czytam bajki w bajkowym podcaście. Dzisiaj przeczytam dla ciebie pierwszą część bajki z tatą Oli na biwaku. Autorami bajki są Thomas Brunstrom i Thornborn Christoffersen. Książeczkę tę otrzymałem dzięki uprzejmości wydawnictwa, dwukropek. Znowu siedzicie i się obijacie? Tata trzyma się pod boki i groźnie spogląda na Ole i jej młodszego brata. Edka, którzy leżą na kanapie i grają na iPadach. Musimy wypróbować tę nową grę, tłumaczy Ola. Mózgi wam się roztopią od tego gapienia się w ekran od rana do nocy, złości się tata. Tata wciąż im to powtarza i Ola jest niemal pewna, że to nieprawda. On sam często patrzy w telefon, a zawsze mówi, że to coś z pracy i dlatego jest niesamowicie ważne. A kiedy Ola czasem go przyłapie, jak gra w grę i pyta, co to ma wspólnego z jego pracą, to tata właściwie nigdy nie umie odpowiedzieć. Wiecie, co powinniście robić zamiast tego? pyta tata. Ola wzdycha i przewraca oczami. Dobrze zna odpowiedź. Bawić się na świeżym powietrzu? No właśnie, mówi tata. To też stale powtarza, że trzeba jak najwięcej przebywać na świeżym powietrzu i korzystać z ładnej pogody. Ja byłem cały dzień w lesie z przedszkolem broni się Edek. – a ja też dużo dzisiaj wychodziłam. Poza tym, akurat ta gra jest naprawdę fajna. Chodzi o to, żeby. Eh, kiedy ja byłem dzieckiem przerywa jej tata to bawiliśmy się na świeżym powietrzu codziennie. I nieważne, czy wiatr, czy ulewa, czy śnieżyca czy nawet kamienie leciały z nieba. A kiedy już chcieliśmy pograć w jakąś grę, to musieliśmy ją sobie sami zrobić. Wszystko budowaliśmy z gałązek, kamyków i czego tam nam się udało znaleźć. Kopaliśmy jamy, budowaliśmy sanki, huśtawki i piłki i zdalnie sterowane samochody. Wszystko można zrobić. Ględzi tata. Następnego dnia jest sobota, i tata z impetem otwiera drzwi do kuchni. Możecie już odłożyć te swoje iPady. Dziś jedziemy do lasu, oznajmia. Żadne z nich nie grało akurat na iPadzie. Ola czesała lalkę, a Edek liczył, ile płatków kukurydzianych jest w pudełku. Dlaczego masz na sobie to wszystko? Pyta Ola. Tata jest ubrany w krótkie spodenki i ma chustkę na szyi. Do tego przy pasku zwisa mu nóż, latarka, lina, manierka, haczyki na ryby i masa innych rzeczy. To mój sprzęt! Jedziemy na biwak. Rozbijemy obóz, będziemy spać pod namiotem i w ogóle. Wyruszamy za pół godziny, a telefony i iPady zostają w domu. Może jednak weźmiesz telefon na wypadek, gdyby coś się stało? Proponuje mama Oli, ale tata nawet nie chce o tym słyszeć. Ola, Edek i tata wjeżdżają do lasu. Jest z nimi jeszcze kolega Oli, Stefek. Tak naprawdę planował grać na komputerze przez cały weekend, ale jego rodzice uznali, że to bardzo dobry pomysł z tym biwakiem i świeżym powietrzem. Czujecie? Tak pachnie przyroda. Poczujcie ten wiatr na twarzy, posłuchajcie ptaków, woła zachwycony tata. Je. Yeah. Już kiedyś byliśmy w lesie. Także, Luz, stwierdza Stefek. Stefek ma tak, że nie boi się mówić dorosłym, co myśli, i to jest super. Jest świetnie, tato, ale myślisz, że damy radę rozbić namiot? Pyta ola i zaczyna czytać instrukcję rozstawiania namiotu, który tata kupił specjalnie na ten wyjazd. Zostaw to! W ogóle tego nie potrzebujemy! Tata wyrywa jej instrukcję i odkłada. Ale tam jest narysowane, jak to zrobić? protestuje ola. Oj, ola, jak ty nic nie wiesz? Jestem mężczyzną, a mężczyźni nie korzystają z instrukcji! I oczywiście, że potrafię rozbić namiot. To mi zajmie góra pięć minut. Zapewnia ją tata. Mija prawie godzina, a tacie Oli wciąż nie udaje się rozbić namiotu. Udało mu się za to uderzyć młotkiem w stopę, zaplątać w sznurki, przyszczypnąć palce suwakiem i powiedzieć tyle brzydkich słów, że stefek zaczął je notować, bo wielu z nich wcześniej nie znał. Tata proponuje, żeby zrobić krótką przerwę od rozbijania namiotu i poszukać drewna na ognisko. Tata, Ola, Edek i Stefek długo krążą po lesie. Ola i Stefek co chwila wskazują jakieś leżące na ziemi gałęzie, ich zdaniem całkiem w porządku. Ale tata się upiera, że to musi być odpowiednie drewno, więc wchodzą w las coraz głębiej. Przecież nam się nie śpieszy. Poza tym muszę wam pokazać mnóstwo rzeczy. Mówi. O, na przykład tutaj. Widzicie te rośliny? To pokrzywy. Można je nawet jeść. Odrywa liść i wkłada sobie do ust. Nagle robi się cały czerwony, zaczyna pluć i krzyczy, Au! Tato, ale wiesz, że pokrzywy trzeba ugotować, zanim się je zje, prawda? Mówi ola. Tak, oczywiście przyznaje tata, krztusząc się i wywalając język. Chciałem wam tylko pokazać, jak nie należy ich jeść. Co to za ptak? Pyta Edek, który trochę ich wyprzedził. Teraz stoi pod drzewem i pokazuje palcem do góry. To jest. Tata mruży oczy. Czarny ptak. Czyli to musi być czarnowron, bo one są czarne. A jak ptaki mają rude brzuchy, to są rudziki. No i są jeszcze mewy, ale one żyją nad morzem, tłumaczy tata. Ola jest niemal pewna, że są jeszcze inne ptaki, ale została w tyle i nie zdążyła o to dopytać. Koniec. Cieszę się, że lubisz bajki i wierszyki w bajkowym podcaście. Jeśli chcesz bajkę z dedykacją albo więcej bajek, albo specjalną bajkę dla siebie, to poproś rodziców, aby wsparli bajkowy podcast. Wystarczy wejść na stronę patronite.pl/łamane przez RODK. A za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję.